Bajki dla mojej wnuczki pisane życiem, na jej specjalne życzenie. Oto jeszcze jedna króciutka bajka. Bajka o grzecznej dziewczynce. Była sobie raz mała dziewczynka, która stale była ogromnie grzeczna. Wszystkie dzieci wokół były psotne i swawolne, a ona jedna była bardzo, bardzo grzeczna. Kiedyś ktoś chciał zrozumieć, dlaczego ta dziewczynka jest tak dobrze ułożona. Gdy jej się przyjrzał, okazało się, że ta dziewczynka była sztuczna. To była lalka. A oto piękny obrazek Kazimierza Wiśniaka, rysownika i grafika krakowskiego starszego pokolenia. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do kolejnych osiemnastu bajek, bardzo pięknych.